Cześć! Witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Rock i mam dzisiaj bardzo, bardzo dobry dzień. Nie powiem Wam, dlaczego ten dzień jest dobry, ale podejmę się ważkiego tematu, jaki zresztą możecie zobaczyć w tytule, i być może uda mi się nikogo nie obrazić przy tym. A to nie znaczy, że będę jakiś srogi wyjątkowo, ale temat jest yy, bardzo ważny w zasadzie. Bardzo ważny w zasadzie. Jest to istotny temat dla wielu osób. Okej, ale zanim przejdę do rzeczy, opowiem Wam fascynującą historię. Historia jest fascynująca dla mnie, mam nadzieję, że Was też zainteresuje. Był sobie ojciec i syn. Historia jest autentyczna. Był sobie ojciec i syn. Obaj byli, gdzieś pracowali na uniwersytecie, zajmowali się różnymi dziedzinami nauki. Nie powiem Wam teraz dokładnie, jakie to były dziedziny, bo nie jest to do końca istotne. Ojciec, profesor wiekowy, miał wypadek. Taki wypadek nie, że wpadł pod samochód czy coś, ale miał albo wylew, albo jakiś udar. Tak czy inaczej, znakomita część, to źle powiem, złe słowo, znakomita, bardzo ważna część jego mózgu uległa totalnemu zniszczeniu. Lekarze powiedzieli, że niestety ten pan profesor, chociaż nie taki stary, będzie musiał resztę życia spędzić na łóżku jako warzywo, bo ani niestety nie będzie mógł myśleć. Wszelkie procesy myślowe, wszelkie procesy takie codzienne rzeczy, które robimy, znajdowały się w tej części mózgu. Odpowiadał za, o, o, odpowiadała za nie ta część mózgu, która niestety uległa totalnemu zniszczeniu. Syn, kiedy to usłyszał, był bardzo zmartwiony. Oczywiście bardzo kochał swojego ojca i bardzo go szanował i w ogóle pewnie dużo rzeczy, ponieważ poświęcił dla niego bardzo dużo i zaraz wam o tym opowiem. Nie zgodził się na to. Nie wiem, czy, czy dziedzina nauki, którą zajmował się syn, dotyczyła mózgu, ale wiedział jedno, że mózg ludzki jest bardzo elastyczny i że jak mu się da odpowiednio dużo czasu, to potrafi się nauczyć rzeczy, których wcześniej nie był w stanie zrobić. Zabrał zatem tego ojca z kliniki, a jako że... i postanowił przeprowadzić na nim pewien eksperyment. Chociaż to brzmi może nieładnie, ale eksperyment był bardzo, bardzo dobry, bardzo ważny i dobrze się skończył dla wszystkich. Zabrał tego ojca do Meksyku, tam kupił dom, ponieważ bał się w Stanach Zjednoczonych to robić, że zostanie aresztowany, a tego ojca zabiorą z powrotem do ośrodka, w którym będzie tkwił jak warzywo na łóżku przez resztę życia. I co zrobił z tym ojcem? Ano, położył go na trawie. <laughs> Nie, brzmi to, brzmi to idiotycznie. Traktował go jak noworodka. Ten ojciec oczywiście yy, gdzieś tam się trochę ruszał, próbował się gdzieś przesuwać. Yy, na początku czołgać się, jakoś przewracać na tej trawie. Potem po jakimś czasie zaczął raczkować. Ten syn musiał się wszystkim zajmować. Musiał go karmić jak niemowlaka. Musiał mu zmieniać pieluchy, musiał go myć, musiał robić wszystko za niego. Spędził tam rok, od, od roku do trzech lat życia. Nie jestem do końca pewny, to zresztą nie jest istotne, bo liczy się skutek. Po jakimś czasie ten ojciec zaczął przejawiać zdolności dziecka, większego trochę niż niemowlak, potem coraz większego, coraz większego. Zajął, zajął ten proces, powtarzam, od roku do trzech, kiedy ten człowiek odzyskał pełną sprawność umysłową.
E, oczywiście wszyscy uważali, że to cud, że to był błąd, że, że, że coś takiego nie mogło się zdarzyć i zakładali, że była błędna diagnoza, e, którą podjęli, e, którą, którą orzekli lekarze jakiś czas temu. Ten ojciec chyba wrócił do pracy e, i umarł kilkanaście lat później, wspinając się na jakiś szczyt w Himalajach. Nie wiem, czy to był Mount Everest, czy coś innego. Tak czy inaczej spędził jeszcze kilkanaście lat bardzo wesoło, bardzo żywotny był z niego staruszek. Co się okazało po tej śmierci? Po tej śmierci przeprowadzono na nim sekcję i okazało się, że ta część mózgu, która, którą lekarze orzekli za zniszczoną, faktycznie była zniszczona. Jaki z tego wniosek? Taki, że ta część mózgu mniejsza, która była, która normalnie była odpowiedzialna za zupełnie inne rzeczy, przejęła te funkcje, które normalnie pełniła reszta, reszta mózgu. To jest niesamowite, że nasz mózg ma zdolność do... jest niesamowicie elastyczny. O mózgu bardzo, bardzo niewiele wiemy. Ja też nie zamierzam się tu wypowiadać z pozycji jakiegoś naukowca, bo sam zero zupełnie o tym wiem. Może jakieś tam drobiazgi. No i wniosek jest prosty. Nasz mózg potrafi się nauczyć rzeczy, których wcześniej uważaliśmy, że, które wcześniej uważaliśmy za niemożliwe kompletnie. Jeżeli tylko stworzy się odpowiednie warunki. I teraz przechodząc do rzeczy. Ortografia. Też nie jestem ekspertem w dziedzinie wszelkich chorób związanych z niemożnością opanowania mm, ortografii. Wiem tylko, że większość z nich zaczyna się na dys. Dys coś tam, dys coś tam. Ech. I teraz tak, skoro ten facet po wylewie czy po innym cholerstwie, które mu się zdarzyło z mózgiem, był w stanie powrócić do normalnego życia, to niech mi nikt nie powie, niech mi nikt nie, niech mi nie wmówi, że naszego, jeżeli, jeżeli z jakiegoś powodu nasz mózg yy, ma tą słabość, że uniemożliwia nam opanowanie ortografii, to ja jestem pewny, że można to przemóc, że można to przećwiczyć przy odrobinie yy, włożonej w to pracy, do licha ciężkiego. I, i teraz, teraz tak, no to, to są takie jakby zagadnienia ogólne. Okej, to już wiemy, no kurczę, można się ze mną zgodzić, można się ze mną nie zgodzić. Ktoś powie, że to jest zupełnie inny rodzaj schorzenia mózgu, którego się nie da przeskoczyć. Ja uważam, że się da. Yy, właśnie na podstawie tej historii, którą wam opowiedziałem. Dlaczego to jest ważne? Z jednej strony ktoś może dostać papierek i jest zwolniony, tak się teraz mówi, nie? Dostać papierek i jest zwolniony z, z kolokwiów, tfu, nie z kolokwiów, mój Boże, z, z sprawdzianów, z ortografii, nawet na maturze może walić byki i wszystko jest cacy. No i w internecie oczywiście swoją szaleńczą wiedzą się dzieli z całym światem i, i zupełnie uważa, że wszystko jest okej. Słuchajcie, ja nie mam nic przeciwko temu, jeżeli ktoś wyraża swoje myśli, nie stosując się do zasad ortografii. Szczerze mówiąc, niespecjalnie mnie to interesuje. Nie czuję się urażony tym, że ktoś wali byki odpisując do mnie. Nie, w żadnym wypadku.
Tylko sobie myślę tak, że, że już jakby zwracając się bezpośrednio do, do osób, które mają z tym problem, że jeżeli polegacie na tym papierku, no to fajnie, jesteście spokojni przez jakiś okres swojego życia, nie grożą wam konsekwencje związane z tym, że nie opanowaliście ortografii. Możecie być wspaniałymi literatami na przykład i nie móc napisać matury, ponieważ macie ten problem. To by było przykre, więc ten papierek ma swoje plusy. Ale niestety w życiu, w życiu takim codziennym będzie was spotykało mnóstwo nieprzyjemności. Nawet jeżeli będziecie, yy, będziecie mm, pewni, że, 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 że macie prawo pisać z błędem i że wszyscy powinni was pocałować w tyłek, w związku z tym i się nie czepiać. Yy, ale to jest tak. Ludzie, którzy będą was spotykać, którzy będą widzieli waszą pisownię, będą mówili sobie tak: kurczę, jeżeli on, jeżeli jego mózg nie jest w stanie opanować zasad ortografii, to może nie jest w stanie opanować jeszcze innych rzeczy. Może takiego faceta nie warto zatrudnić i zatrudniać, bo może on na, w swojej pracy dojdzie do takiego momentu, którego nie będzie już w stanie przeskoczyć, ponieważ jego mózg postawił mu barierę, której nie mógł przeskoczyć już wcześniej. I, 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 i czym, czym byście się nie legi- legitymowali, to i tak niestety, niestety większość ludzi będzie was uważała za odrobinkę upośledzonych. To jest, znaczy niektórzy będą was nawet u, u, uważali za bardziej upośledzonych. To jest coś, co potem obniża poczucie naszej własnej wartości i w rezultacie prowadzi do tego, że my czujemy się ze sobą gorzej i funkcjonujemy gorzej i stajemy się gorsi. To jest automat. Tak naprawdę to jest automat. Jeżeli cały świat nam dostarcza sygnały, że coś jest z nami nie tak, to my po jakimś czasie zaczynamy w to wierzyć. Nikt nie jest tak twardy, żeby odrzucić taki potok y, niechętnych y, myśli skierowanych w naszą stronę. Y, niestety tak jest. Zatem, y, jeżeli macie tylko, jeżeli wiecie, że, że, że macie ten problem, to nie poddawajcie się, nie bierzcie tego cholernego papierka. Możecie go wziąć, żeby czuć się bezpieczniej na różnych egzaminach, maturach i tego typu rzeczach, ale ćwiczcie, uczcie się, walczcie za wszelką cenę. Wasz mózg, jestem pewny, każdy mózg jest w stanie to przeskoczyć. To nie jest jakieś cholerne upośledzenie. Jestem pewny, że można się tego wszystkiego nauczyć. Niektórzy muszą poświęcić na to więcej czasu, inni mniej, ale nie dajcie sobie wbić do głów, że tacy już jesteście i że nic się z tym nie da zrobić. Wszystko możecie zrobić ze sobą, jeżeli tylko będziecie chcieli i jeżeli tylko włożycie w to odpowiednią ilość pracy. I teraz na koniec jeszcze jedna rzecz. Jeżeli już yy, za Chiny, jeżeli protestujecie przeciwko temu, jeżeli mówicie nie, koniec, basta, ja się nie będę tego uczył, rock pierdzieli głupoty, jak zresztą nie pierwszy raz, to chociaż do licha w tym internecie ja nie potrafię znaleźć przeglądarki, która by mi automatycznie błędów ortograficznych nie, nie wyłapywała. Ja nie jestem święty, też walę byki, Yy, to znaczy tak, no, to by długa historia była. Zdarza, zdarza mi się popełniać błędy i, i za każdym razem taki czerwony szlaczek pod spodem. Ten czerwony szlaczek to nie jest ozdoba, która ma sprawić, że wasze wpisy będą wyglądały ładniej. To jest sposób na zwrócenie waszej uwagi, że z tym wyrazem coś jest nie tak. Więc możecie go spokojnie, zupełnie poprawić. Wystarczy czasami nacisnąć tylko prawy przycisk myszki. Ja nie potrafię e, znaleźć przeglądarki, która by tej funkcji nie, ma, nie miała wbudowanej. Zatem zupełnie jest dla mnie nie do pojęcia to, jakim cudem ktoś jeszcze nie może się przebić ze swoją ortografią. Znaczy, jak, jaki, jakim cudem ktoś się przebija ze swoją e, fatalną ortografią przez te wszystkie filtry. No nic, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że nikomu nie sprawiłem przykrości, że nikogo nie uraziłem. Mam nadzieję, że zmotywowałem was trochę do walki z tym, jeżeli faktycznie macie z tym problem, bo to jest... Bo to jest... To jest coś, czego lepiej ze sobą w dorosłe życie nie, nie zabierać. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się. Pa, pa!